Cześć, witajcie, Monika z tej strony. E, chciałam dzisiaj Wam pokazać rzeczy, które kupiłam w Superpharm, e, podzielić się z Wami e, muzyką, którą bardzo lubię e, słuchać. Może już znacie e, tych wykonawców e, i lubicie ich. E, I chciałam też podzielić się moimi odczuciami z trzydziestego dziewiątego tygodnia ciąży, w której jestem obecnie. Um, wiadomo, że ciąża trwa czterdzieści tygodni, więc jestem tuż przed porodem. No i zacznijmy może od tego haula zakupowego. Słuchajcie, mówiłam Wam w którymś z filmików, że używam masek do włosów i właśnie sobie kupiłam Gliss, proteinową maskę i to jest maska do włosów zniszczonych. Tak, jeszcze nawet nie wąchałam jej. Kilkanaście złotych, słuchajcie, kosztuje. I tam są teraz jakieś super promocje z kartą super, z kartą Lifestyle. O. Kupiłam też krem do twarzy Soraya Aquashot. I to jest krem na dzień i na noc, mineralny hydrożel, nawilżenie cery mieszanej i tłustej, produkt wegański. Można używać właśnie i rano um, i wieczorem. pięćdziesiąt mililitrów. Będę testowała, zobaczę, jeszcze nie miałam tego, tego kremiku. Natomiast zależy mi teraz po zimie na tym, żeby jednak tą skórę nawilżyć, żeby, no po prostu, żeby wyglądała zdrowo. Jaki ma zapach? Zaraz wam. Pachnie tak delikatnie. Bardzo mi się podoba ten zapach. Ja mam z Sorai Aquashot płyn micelarny. Ostatnio kupiłam, bardzo go polecam. Nie podrażnia mojej naczynkowej cery. Jedynie kiedy zmywam makijaż z oczu, to czuję takie delikatne szczypanie, ale ja płyn micelarny zawsze zmywam wodą, więc to jest na chwilę dosłownie to szczypanie. Ponieważ kończy mi się tusz do rzęs, to kupiłam Catrice tusz do rzęs. Um, All Round Mascara, Mascara Ultra Black Extra Volume Length and Curly. To jest taka zwykła szczoteczka, nie jest to silikonowa szczoteczka. Wygląda w ten sposób. I też będę testowała i powiem Wam <laughs> po jakimś czasie używania, jak, jak mi się sprawdza. I kupiłam też Revlona Tusz do rzęs jakiś był mocno przeceniony, chyba dziesięć złotych za niego zapłaciłam. I to jest brązowa maskara, ale ona była zafoliowana, jak kupowałam ją. I no nie wiedziałam, jaka jest szczoteczka. Szczoteczka, słuchajcie, <laughs> wygląda tak. Pierwszy raz widzę taką szczoteczkę, taka jest maleńka bardzo i jest silikonowa. No nic, też będę sobie ją testować i, i, i zobaczę, jak się sprawdzi. Kupiłam też chusteczki do demakijażu z witaminą E Life'a. One kosztowały chyba z dwa złote. Life to jest taka firma produkująca, produkująca, produkująca kosmetyki i nie tylko dla Superpharm. I mówiłam Wam któregoś razu też o tym, że ja podczas ciąży, no ja ogólnie, <laughs> może tak powiem, mam słabość do chipsów i frytek. I znalazłam sobie takie zamienniki, słuchajcie. <laughs> Znalazłam sobie coś takiego. Ja kiedyś, jak byłam mała, pamiętam, że coś takiego moja mamunia robiła dla mnie i mojego brata. To są takie snaki do smażenia. O, tak to wygląda. Ja sobie smażę takie snaki i to kupuję w Carrefourze. I kupuję też słonecznik prażony, który się nazywa słonecznik kibica. <laughs> Co prawda ja nie, jakimś kibicem nie jestem, ale jest bardzo fajny, jest solony, ma takie duże ziarna i po prostu ja bardzo go lubię, kupuję go w Żabce. I teraz słuchajcie, wzięłam sobie łyka kawki. Chciałam Wam powiedzieć o muzyce, która bardzo mi się podoba. I to generalnie, co ja teraz, wszystkie te zespoły tych wykonawców, których teraz wymienię, oni robią covery do znanych piosenek. Podlinkuję Wam te ich kanały na, na YouTube. Bo jedna z tych grup to jest Pentatonix. Oni e, śpiewają, e, tam jest, jeśli dobrze pamiętam, czterech facetów i jedna dziewczyna. Um, Oni śpiewają i jakby no cały ten podkład muzyczny robią e, za pomocą swojego głosu. E, Czy klaskania, czy gdzieś stukania w coś, wiecie. Super, bardzo mi się to podoba. Um, Ostatnio właśnie um, nagrali kolejną jakąś piosenkę. Bardzo Wam polecam. Jest jeszcze też taka grupa dwóch chłopaków, nazywają się Two Cellos, grają na wiolonczelach.
I też właśnie robią, robią covery znanych piosenek. I bardzo, bardzo mi imponuje to, jak, jak właśnie w jaki sposób oni to robią. Oni po prostu grają całym swoim ciałem, nie tylko na tych, wiecie, instrumentach. I robią do tego świetne teledyski. Także bardzo, bardzo Wam polecam. Jest jeszcze taka grupa Forty Fingers. To jest z kolei czterech facetów i oni grają na gitarach. I jeszcze um, jest taki chór, nazywa się Indigo Horas i też robią covery i mnie zauroczyli główną piosenką do filmu Gladiator. Rewelacja, ale to też właśnie podlinkuję Wam wszystko. No i teraz może przejdę do tego, jak się czuję w trzydziestym dziewiątym tygodniu ciąży. Więc tak, słuchajcie, ja w nocy wstaję trzy cztery razy na siusiu, więc generalnie no, noce raczej są nieprzespane. Do tego męczy mnie okropnie zgaga, która, przez którą często budzę się też w nocy, więc muszę uważać, co jem i ile jem w ciągu dnia, ile też się ruszam, wiecie, no żeby to jakoś tam równoważyć sobie, żeby niwelować tą zgagę. Właśnie ja to robię za pomocą ruchu. No i staram się um, jeść małe posiłki, ale powiem Wam, że jak coś mi szczególnie smakuje, to naprawdę trudno jest mi oprzeć się i na przykład zamiast jednej miski zupy zjem dwie <laughs> miski zupy, a potem cierpię, bo mam wielką zgagę. Nie używam żadnych leków na zgagę. Słyszałam, że dobre są na to migdały. Tak samo jak migdały dobrze wpływają na dolegliwość ciążową pod tytułem nudności. Także tak, jeżeli chodzi właśnie o, o, o noce, to tak to u mnie wygląda. Teraz słuchajcie, nawet nie mogę za bardzo się śmiać, bo jak się śmieję, mam już tak napiętą skórę na brzuchu, że jak się śmieję, to mnie tak szczypie skóra na brzuchu. A jest to takie dla mnie nieprzyjemne. <laughs> Z jednej strony fajnie, że można się pośmiać z czegoś i, i nie wiem, mieć jakąś radość, ale z drugiej strony właśnie jak się śmieję, to, to mnie bardzo... No czuję taki, takie, słuchajcie, czuję takie bóle na brzuchu, takie, taki, taką naciągniętą skórę mocno, e, aż tak mnie szczypie. E, więc, więc tak, no i ten, i już jestem po prostu zmęczona tą ciążą, już bym chciała urodzić. E, mm, syn się pyta, kiedy mamo w końcu urodzisz, bo jestem już nieznośna. <laughs> Bo po prostu jestem zmęczona, bo wiadomo, bolą plecki, e, biodra czasami bolą nogi, stopy spuchnięte, już wiecie, dłonie spuchnięte, co najlepiej widać, jak się zakłada jakieś pierścionki, nie? Także Um, no i ta zgaga mnie tak męczy niemiłosiernie. Poza tym już nie mogę się doczekać, kiedy przywitam um, tutaj na ziemi <laughs> kolejne moje dziecko. Eee, I tak, tak, niektórzy mówią do mnie, że ale to chyba lepiej w ciąży chodzić niż, e, niż już mieć dzidzię tutaj. Ja mówię, nie, nie, ja już bym wolała urodzić <laughs> i słyszeć właśnie płacz dziecka, na przykład, nie wiem, spowodowany tym, że trzeba zmienić pieluchę, albo nakarmić dziecko, albo przytulić, albo coś jeszcze. Więc tak, ja już bym chciała urodzić. Poza tym pogoda jest tak piękna, że e, wiem, że będę mogła szybko wychodzić z dzidzią na spacer, bo jest cieplutko. E, no i tak czekam i czekam i nie mogę się doczekać. Myślałam, że to już szybciej nastąpi, że urodzę gdzieś w trzydziestym ósmym tygodniu. E, mam trzydziesty dziewiąty tydzień, a dzidzia jakoś nie spieszy się, słuchajcie, żeby przyjść na świat. Ale dobrze, niech wyjdzie wtedy, kiedy będzie na to gotowa. E, także tak, no i, no i tak jak mówię, już jestem spakowana, syn spakowany, zupy powekowane dla moich synów na czas, kiedy ja będę w szpitalu. No i tak już, słuchajcie, ludzie dookoła mnie, moi najbliżsi też się już pytają, co już rodzisz, czy jeszcze nie rodzisz i tak dalej, wiecie. No już też oni wiedzą, wiadomo, w którym jestem tygodniu i wiedzą, że za chwilę urodzę, więc też czekają na to. I słuchajcie, może to nie będzie rada, ale ja mam zamiar zrobić tak, że ja nie powiem nikomu, jak będę jechała na porodówkę, <laughs> bo zacznie się akcja porodowa. Z tego względu, żeby mieć po prostu spokój. I mam zamiar poinformować moich najbliższych i rodzinę dopiero wtedy, gdy wrócę z dzidzią do domu ze szpitala. Także taki mam plan, żeby po prostu, no wiecie, żeby nikt do mnie nie dzwonił, nie pisał, żebym mogła się zająć tym, czym mam się zająć, czyli porodem, a potem opieką nad noworodkiem i też mam dwóch synów, jak wiecie, z poprzednich moich filmów, więc no i jestem sama, to też już wiecie, więc ja muszę wszystko gdzieś tam sobie sama poogarniać. No w pewnym sensie sama, bo mam życzliwych, wspaniałych ludzi wokół siebie i którzy chętnie mi pomogą, także także tak. Także trzymajcie za mnie kciuki, żebym w przyszłym tygodniu już jechała na porodówkę, <laughs> bo już mam dość. Ściskam Was, życzę Wam wszystkiego dobrego, nie tylko z okazji świąt, ale w ogóle codziennie uważam, że należy być życzliwym, miłym i, um, i życzyć sobie wszystkiego, co najlepszego, nie tylko od święta. E, także, no ale ponieważ są święta, no to na Wielkanoc życzę Wam, żebyście byli zdrowi, e, spokojni, e, radośni e, I tak, wszystkiego dobrego dla Was, buziaczki. Mua!